Szukasz idealnego miejsca na biuro, kancelarię lub działalność gospodarczą? Mam dla Ciebie świetną ofertę. To 80-metrowy lokal na wysokim parterze w świetnej lokalizacji, przy Placu Legionów we Wrocławiu. W pobliżu znajdziesz sąd i prokuraturę, co czyni to miejsce idealnym dla branży prawniczej. Składa się z trzech przestronnych pokoi, jednego przechodniego, kuchni, łazienki, balkonu oraz dodatkowego schowka, który może pełnić funkcję archiwum. Wnętrze jest przystosowane do pracy biurowej. Mamy tu piękny dębowy parkiet, klimatyzację w trzech pomieszczeniach i gęsto rozmieszczone gniazdka elektryczne. A to balkon z widokiem na Plac Legionów. Możesz tu umieścić reklamę swojej firmy, co zapewni dodatkową widoczność. Podsumowując, to 80 metrów kwadratowych gotowego do pracy lokalu w doskonałej lokalizacji. Cena to 4600 zł brutto miesięcznie, plus 1100 zł opłat eksploatacyjnych i prąd. Kaucja 5000 zł, brak prowizji. Jeśli chcesz zobaczyć na żywo, zadzwoń na numer.